Hej, hej, hej! Witam Was w kolejnym odcinku. Ten odcinek nie jest żadny maraton ani nic, tylko jest to odcinek informacyjny. Chciałam Wam przekazać, że założyłam dla Was Discorda. No, niestety się nie wyświetla cały ten, ale link do Discorda będziecie mieli na dole. Jak widzicie, ja już tu napisałam serduszko. Mm, oj, chwila. E, link do Discorda będziecie mieli na dole. Chętnie wa-, e, zapraszam Was tam serdecznie. Em, I tak, nie mogę się doczekać, aż tam e, ktoś dołączy. Mm, I jeszcze możecie zagłosować w ankiecie, jak mi uda się zrobić ankietę. Jeśli nie uda mi się, to w komentarzu napiszcie, czy mm, wolelibyście Facebook, też y, stronkę na Facebooku, grupkę, em, czy Instagrama prywatnego dla Was, że ja będę tam wrzucała na przykład jakieś Instastory. Moim zdaniem ja bym wolała grupkę na Facebooku, jeśli ktoś nie będzie mógł na tym Discordzie, choć myślę, że wszyscy ogarną tego Discorda. A też pewnie dużo osób teraz ma, bo lekcje też i w ogóle, w ogóle. Więc ja Wam tam serdecznie odsyłam do opisu, tam jest um, link, żeby dołączyć. Um, oczywiście Was też um, chciałam poinformować o tych, o odcinkach, jak, kiedy będą odcinki. Odcinki no nie mam nagranych jeszcze, oczywiście będę nagrywała z zapasem, tak jak mówiłam tam w pierwszych odcinkach. Mam dla Was kilka dobrych moim zdaniem pomysłów, mam nawet takich, gdzie nie widziałam nawet na YouTubie żadnym, chyba że na amerykańskim, angielskim, jakimś tam innym, ale na polskim nie widziałam. Um, a więc tak, um, serdecznie Was odsyłam, a o tych filmikach. Um, maratony myślę, że będą dwa razy w tygodniu. Jeszcze nie wiem, czy na początku, na przykład w poniedziałki i w piątki, jeszcze nie wiem. Ale e, między tymi odcinkami będą się pojawiać też eksperymenty. Na razie nie wiem, jak ja to wy- e, będę tak robić, bo później może szkoła, ten, ten, ten. Ale na razie planuję robić trzy odcinki w tygodniu. A tak, jeszcze chciałam poinformować, kto przyjdzie pierwszy i napisze coś na czacie na tych Teamsach, e, nie Teamsach, na e, Discordzie, to dostanie coś z listy albo prezent z szafy, jeszcze się zastanowię. No i pozdrowienia na odcinku. I planuję na tych, em, na tym Discordzie robić na przykład takie coś, że będziemy sobie rozmawiać, na przykład ja będę do was mówić, wy będziecie mieli wyciszone mikrofony albo coś też mówić, e, albo pisać na czacie pytania, ja wam będę odpowiadała. E, tam chyba na prywatnym, na tych Discordach można, jeśli prywatnie można tamto, żebyście pisali do mnie, jeśli macie jakiś problem z M S P, ktoś was oszukał, próbuję, będę próbowała wam coś pomóc albo coś takiego. I też jeśli będziecie mieli jakieś śmieszne sytuacje, na y, M S P albo na innych grach, czyli Blockstar Planet i Movie Star Planet dwa, tak, y, tych y, grach od Movie Star Planet, to będziecie mogli też do mnie napisać i ja na przykład będę robiła z tego serię, mm, takie śmieszne sytuacje i w ogóle i tak dalej i tak dalej i później będziemy sobie to czytać i będziemy <laughs> wspólnie się śmiać z tych sytuacji, więc też tam was chcę, wa- chcę zrobić taką wielką jedną rodzinkę na tych e, Discordach, ponieważ no po prostu chcę, żeby e, nie tylko ja się angażowałam w kanał, ale żebyście też mogli ze mną tworzyć go razem. E, więc dzięki za oglądanie, to był mega krótki odcinek. Dzięki za oglądanie, no pa pa! A, jeszcze chciałam wam powiedzieć, że jeśli chodzi o te regularne odcinki, to ja jeszcze nie mam harmonogramu tych odcinków, więc nie wiem, nie pytajcie mnie na razie, kiedy będą odcinki. Jeśli będzie jakiś odcinek, to na Discordzie będę o tym informować wcześniej, żebyście też się przygotowali, przygotowali sobie coś do jedzonka i picia na odcinki od JulixMSP. A ja wam już drugi raz dziękuję. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję wam za oglądanie. I pa pa! Buzi!